Hej, żeglujże, żeglarzu, całą nockę po morzu. Hej, żeglujże, całą nockę po morzu. Jakże ja mam żeglować, gdy na świecie ciemna noc. Żeglarzu hej, żeglarzu hej. Hej, żeglujże, żeglarzu, całą nockę po morzu. Hej, żeglujże, całą nockę po morzu.
Wypływam na morze jak Barbarossa. Słyszysz krzyki na łajbie, to wiesz, kto głos ma. Złapię resztę za gardziel, zrobię to od tak, zrobię to od tak. Nie jestem hiphopowcem i nie czuję się. Zapijam szluga browcem, wątrobę wódą katuje też. Mam wiele pomysłów na życie, realizacja marnie. Nie słucham nigdy cudzych słów, cudzysłów biorę tę rapgrę i gram, ej. Mam fanbase, to fajnie. Na pannę nie liczę, jak dzielę z kimś życie, to mnożę kieliszek potem albo dodaję pas do pasa. Skończyłem z tym na lusterku, już nie mam adidasa, damn. I nie chcę widzieć znów go, wolę posiedzieć z lufką. Nie chcę panien na krótko, już trochę będę czytał w głupich SMS-ach od tej, a może wpadnę znów i puknę ją. Zbyt wciąż jak puste szkło, potem witam się z lustrem ją i pytam, co to jest za gość. Kolejne perspektywy w morzu potrzeb pływam, statki pełne skili, chcą czegoś nowego, to mnie dobrze widać. Reto, nowy Bossman na tej łajbie. Kiedy wchodzę, wtedy nieźle buja, wychodzę, to szajs jest. Chcecie grubej ryby, ja nie widzę na to szans. Ty brałyby w sumie, gdyby nie wokół śmierdzące majtki, goddamn, Co się patrzysz, gram szanty, po co mi wasze panny na deski do łajby, goddamn, Gramy punche, punchliny, za mało już dla mnie klepać szesnastki. W 95 tu przyszedłem, czyli w czasach, gdy twój idol zamienił progres na regres. I kurwa ciągle tak wszędzie, bo klepie forsę na fejmie. Jam Reto, skończę to szczęście i więcej tu tak nie będzie, a? What? What? Wypływam na morze jak Barbarossa. Słyszysz krzyki na łajbie, to wiesz, kto głos ma. Złapię resztę za gardziel, zrobię to tak, i Bossman. Wypływam na morze jak Barbarossa. Słyszysz krzyki na łajbie, to wiesz, kto głos ma. Złapię resztę za gardziel, zrobię to tak, i Bossman. Mogę pieprzyć jak gram i że mam to, co jest darem. Moje wersy jak panny kładą mi się tu same. I zawsze te najlepsze, rozłożysz nogi, to pojmij. Pokazujesz mi, kim jestem, układając w znak Wiktorię. Reto zjada, bo zgłodniał dość głodówki tej. Na YouTube zaglądam jak do lodówki pełnej po brzeg. Przyda się gotówki też, ciut, nie czekam na teściów. Związek jest jak narkotyk, ja czysty od miechów sześciu. Niższy, a jak skończysz z tym, to tęsknisz, chcesz znowu, ale boisz się kroków i patrzysz przez łzy. Wszedłem w tę grę jak Rambo, nikłą szansę ma, złapię te psy za gardło, potem wyprowadzę w las. Bang, bang.
Lubię wypić, pluję spirytusem na was, by wyliczyć procentowo, który pierwszy się poskłada. I dam wam ogień paradoksalnie, bo ostro zatli dzisiaj jak cię lapsy ciągnąć zapałki. Odpalam szluga od szluga i puszczam z dymem. Jak leje woda się woda, to puszcza z klinem. Ona jak kredyt chłoniesz chętnie, słyszysz stary stopuj. Zabije nas procentem, jak podliczysz w skali roku. Twoje skille jak pustki w Tokio nie istnieją bez szans. Moje skille jak pustki w Tokio, nie ma dla nich miejsca. Kiedy płynę, by zgubić ogon, gubię, bo to pestka. Kiedy płynę, by was jadam ogon, ginie w moich szczękach. Tonąc będziesz się trzymał tratwy, blady niczym Jack. Leżąc na niej stwierdzę, że nie ma miejsca na dwóch goodbye. Mniej pozytywna wersja, nie będę po tobie płakał. Patrząc jak to nie reszta, odejdę i nie pomacham. Wypływam na morze jak Barbarossa. Słyszysz krzyki na łajbie, to wiesz, kto głos ma. Złapię resztę za gardziel, zrobię to tak. Skurwosman. Wypływam na morze jak Barbarossa. Słyszysz krzyki na łajbie, to wiesz, kto głos ma. Złapię resztę za gardziel, zrobię to tak. Bossman, Bossman, boss, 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 bossman, boss, boss, bossman, boss, boss, bossman, boss, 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 bossman, boss, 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 boss. Żeglujże, żeglarzu, żeglujże, żeglarzu, żeglujże całą nockę po morzu, całą żeglujże całą nockę po morzu, całą po morzu.